Wow.
They aren't letting up, are they?
Probably getting wiped out area by area.
I don't imagine resistance getting any lighter.
They want to win just as much as we do.
I'll open the elevators.
Good. Take care of them.
To było dobre z tymi budynkami przed chwilą. Nie? Już się nie mogę doczekać tych naszych er pe gowych giereczek, które będziemy pykać pojutrze. Goticzek trzy. Taka kropka nad i, prawda? A potem wielka, wielka przygoda.
There's too much rubble blocking the road, sir!
And someone blow that shit up!
Enemy fire incoming!
These assholes are going down first!
Dobrze, że mi pomachał ten koleś, bo bym nie, go nie znalazł tak szybko. Okidoki.
The hell is that thing?
Voyager. Jakiś.
It's a goddamn Creon! Bigger than I thought it'd be. That thing's at least a thousand feet tall!
Microsoft chce znieść darmową aktualizację do Windowsa dziesięć. To ich aktualizacje mi tylko wszystko psują i przestawiają ustawienia. Jeszcze mam, ja na pewno za to nie <laughs> będę płacił w takim razie.
Was easier than expected.
Well, that big piece of work won't be. That attack just softened up the whole area! Stay alert for the enemy and watch your step, Marines!
We're gonna go down with the road.
Move, move, move!
Kurde, ta gra jest bardzo, bardzo ładna, nie? Co tu się wyprawia po prostu, patrzcie.
Stay frosty.
Ja pierdolę.
First, hold down and get your head straight. Then we take down that rubble.
Jak tu, kurde, wszystko działa. Naprawdę mega. Tam chyba takie beczki, kurde, ten gościu mi akurat zasłonił. Ale chyba nie wybuchają. Niestety. Jeżeli chodzi o aktualizację do Windowsa dziesięć i Microsoft, yy, no na pewno będą chcieli próbować coś takiego zrobić, żeby jak najwięcej kasy załatwić, ale jak się okaże, że to nie przejdzie, no to się wycofają na pewno.
It's coming down!
Move! Do not...
Okej. Spóźniłem się.
It's coming down!
Move! Do not get dragged into this shit!
Ale faza, co tu się dzieje? Teraz szkoda, że snajpy nie mam w sumie.
Sam, hurry! That area won't hold for very long!
I know. Moving now.
Sam, get off your ass! I have not given you permission to die!
On the move.
Okej. <laughs> Okej. Spoko, trochę nie kojarzyłem, które akurat...
Move! Do not get dragged into this shit!
Która akurat, kurde, część. Ale chyba muszę tam, gdzie Burns być, albo przed nim nawet. O kurwa, Romanowy.
Run!
Forget the enemy! Run!
Burns!
Najgorsza rzecz, jaką ludzie mogą zrobić, to zacząć płacić
Elena, call in Super thirty-five.
Not without air superiority.
za te wszystkie rzeczy, za które oni chcą, żebyśmy płacili.
It's too big a risk. There's a monorail nearby we can use.
Za wszystkie bzdury. Takich tych rzeczy po prostu nie kupujmy, nie?
No, we're going by air.
I think I'll take the monorail.
I wtedy nie będą ich sprzedawać.
You and your goddamn rights.
Zobaczyli, że ludzie kupują jakieś bzdury do gier, dodatki, jakieś kurde kolory, stroje, zbroje dla konia i inny syf, no i sprzedają tego jeszcze więcej. No i tak samo będzie z jakimiś aktualizacjami pieprzonymi. Zrobią rozpoznanie. Pierwszą aktualizację opcjonalną za ileś tam dwadzieścia złotych więcej może trochę. E, jak chcesz, to możesz kupić. Jak ludzie zaczną to kupywać, to oni w końcu wprowadzą, że wszystkie aktualizacje będą, kurde, płatne. Bo jak ludzie bzdury kupują, no to jak będą musieli zapłacić, żeby mieć normalną aktualizację, to będą płacić, kurde. Dlatego chodzi o to, żeby nie kupować tego gówna. Nie oglądać patologicznych youtuberów. Nie oglądać. Nie klikać tego chorego linka i tego, tej chorej miniaturki. Nie kupować tego syfu.
Elena, chart that thing's course.
On it, Sam.
O to chodzi. Inaczej będzie, będzie syfu coraz więcej. Tak samo jak...
Daddy. I'll take this.
E, kurde, chciałem snajperkę, no.
You need to take out those searchlights before they spot you.
Pieprzony shotgun, o.
I've pinpointed them on radar.
Okay, slow down the monorail so I can take clean shots.
It's already moving as slow as it can. There should be a silenced anti-personnel rifle aboard. You need to make sure they don't hear you as well.
Not a problem. Nice shot, Sam.
Gościu. A, co chciałem powiedzieć?
Sam, great shot. Enemy disabled.
No chyba powiedziałem to, co chciałem powiedzieć w sumie.
Nice shot, Sam.
Okej, troszkę, trochę, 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 trochę mamy ciszy.
Wezmę sobie ammo. Jak ludzie się zgodzą na to, żeby zamiast soku pom- e, pomarańczowego pić produkt sokopodobny o smaku pomarańczowym, no to i, i kupują, no to takie dostają później, nie?
Nice shot, Sam.
Już tylko. I tak samo jest ze wszystkim innym. Jak dzielą ci grę na trzy sezony, chociaż mogliby wydać je w jednej części, i, ale ludzie kupują, no to... To kupują, no kurwa. Tak jak mówiłem, jak ja bym zalał gówno kauczukiem i zaczął sprzedawać i ludzie by zaczęli kupować, no to kurde bym chyba sprzedawał, nie? A kupują, to chyba chcą. Dlatego pieprzcie to, że tak powiem. Chrzancie takie akcje. Nie, roz, nie, roz, nie reklamujcie tego gówna.
The bogey is circling on your six, Sam. Fire from the aft of the monorail car.
Nice shot, Sam.
Yy. Nie rozpowiadajcie na przykład, jeżeli jest jakiś chujowy streamer na przykład patologiczny, no to nie mówcie o nim. Nie komentujcie e, na przykład innych filmów albo na forach, wymieniając jego nazwę, bo to jest reklama już. Po prostu zignorujcie syf. O, są ludzie, którzy mają za zadanie rozkminić, w jaki sposób wycisnąć jak najwięcej kasy z danego produktu. No i na pewno próbują takich rzeczy jak, a co by było, gdybyśmy każdy jeden poziom w grze R P G, tak jak mówi Takeshi, opłaci, opłac, e, kazali płacić za niego, nie? Na przykład jak macie świat otwarty, no i załóżmy, że wyobraźcie sobie, że na przykład w Wiedźminie musicie osobno zapłacić za Velen, osobno za Novigrad, osobno za Skellige i tu, i tu są, nie? I jeżeli oni by zrobili taki eksperyment, a ludzie by zaczęli płacić, no to pozamiatane.
Enemy disabled.
Już tak później będzie cały czas. Trzeba, nie dość, że trzeba powiedzieć, w ogóle najlepiej za to nie zapłacić.
Well done, Sam. You left them none the wiser.
Po prostu. Odwrócić się od tego głowę i jeszcze nawet powiedzieć, że wolę tą, wolę tą inną grę. Nie mówić nawet o tej grze, nic. Nawet im nie wspominać o nich. Nie liczą się za to, za karę, nie? Bo jak zaczynacie o tym nawet mówić, no to jest reklama.
Something's blocking your path, Sam. The enemy R Is must have put it there.
Nawet jeżeli sracie, że za przeproszeniem na to, no to i tak y, cały czas robicie reklamę, nie? Jakąś, bo słychać o tym. Więc po prostu za karę nie istnieje to coś dla mnie, nie? Znaczy ja wiem, że trzeba było, nie? Za jedną z tych krain, ale to był dodatek. Tylko i wyłącznie, nie? Także to akurat fajnie, że zrobili taki duży dodatek, a nie dodali tylko parę misji, nie? Tylko dodali ci całą krainę, ale to zrobili jeden dodatek do gry, rozszerzenie, no super, nie? Ale nie, że cała gra jest podzielona, kurde, na takie, takie fazy. Bo to przesada. Kurde, nie mam ammo do snajpy, dawać coś. No, zdjąłbym tych, tych typków tam. Tu jakiś upgrade'ik wjedzie zaraz. Ciężko się celuje z tego heavy machine guna, lepszy jest assault rifle. Do tamtego u góry chyba będę musiał wjechać. Troszkę się... Troszkę się przegrzał.
Explosives are set.
You need to place another set of charges.
Dobrze, już. Jakie mam tam wejść? Mogę dołem? Birds. Open up. L F E gun. Fajnie skonstruowana jest ta gra na takie... Oh fuck! No takie poziomy. Holy shit, co nie?
Get back from that barricade! I'll let you know when you're out of the blast radius.
A, ginę!
You're safe to detonate now. The barricade...
You serve to detonate. A, otwieraj!
The Creon is headed for the center of the colony. It's in landing position.
Roger. I'm off at the next station and out.
Haha. Wow. Nice.
Are the ambient light reflectors down?
Affirmative.
Kurde, fajna giera, nie? Super. Witam, Jaszczur, witam. Strzelać w oko.
Kurde, się rusza. <laughs> Nie spodziewałem się tego. Fucking robot. Ugh. Ammo! Jest.
We're clear.
Nice, Sam. You've got a smooth ride ahead of you.
Kurde, jak miasta w ogóle pobudowane jakoś, nie wiem. W ogóle jak? Pod jakim kątem? Boss? <laughs> Okej. Okej. <laughs>
Sam, the Creon is headed for the central building.
Meaning the R Is are after the M S O P Marines gathering in there.
Kobieto. Co tu się dzieje w tej grze?
Want to take them out before we even get near them.
Is there any way to stop that damn thing?
Reverse.
Gain medium of the main laser cannon up top, and you should be able to cause the Creon to explode. But approaching by air is suicide.
Anyone got any ideas how to get
Nic nie zrozumiałem.
Just bust a hole in its leg with a railgun! We can't bust a hole in anything until we clear the area of these damn robots, sir!
I'm on pest control. Next.
Sensors are showing the railgun team is being targeted by the Creon. You need to clear the area for
For them before they get wiped out.
A, need to clean the area. A, okej.
This is Mike five one. We need some help from the pedestrian bridge to move this railgun.
Co ty robisz? Ha. Lock on laser. Hmm. Hmm, co nie widzę Lock on laser, to tak się zastanawiam, bo nie jestem w stu procentach pewien, czy ta, czy ta broń jest dobra, czy chujowa w zasadzie. Może być dobra w sumie też czasami. Troszkę oczyściłem dla was, ale jeszcze mogę oczyścić tak.